Proszę Państwa, zgromadzi- gromadzimy się tutaj w dniu dzisiejszym w Krakowie na manifestacji Dzielnego Taty. E, Tak patrzę sobie, że Ty jesteś pewnie tatą.
Jestem tatą.
Jak masz na imię?
Mam na imię Zenek.
A Ty jesteś pewnie synkiem. Słuchajcie, macie świetny sprzęt, bardzo mi się podoba. Słuchajcie, jak to jest, że ty, tata, możesz dziś być ze swoim synem na rynku starego, na rynku krakowskim, a ja, ojciec własnego synka trzy i półletniego, nie mogę, nie widzę go już rok.
Nie możesz.
Jak to się stało, że ty możesz, a ja nie?
Po prostu, po prostu pojechałem, zabrałem dzieciaka na wakacje i już go nie oddałem. Matka zajęła się podziałem majątku, dziecko już ma gdzieś. Tak to wygląda.
Słuchaj, jak masz na imię? Wiktor, jak ci się żyje z tatą? Cenisz tatę? Ty też uważasz, że dziecko powinno mieć tatę? Dziękuję wam serdecznie, to bardzo cenne dla nas.